Ja pierniczę, my źle pojechaliśmy.
Kupca znalazłem. Kupca ale znalazłem na moją.
Adi. Kurde. Sorry.
Dobra. Myślałem, że się, że go ciebie.
Ja, ja jestem.
Kurde.
Gdzie ja pojechałem?
<laughs>
Co?
Co ty, Alek, zrobiłeś?
Ja, z dwu... ja przez przypadek z dwunastki wrzuciłem jedynkę i...
Na trybie konwój nie są dopracowane.
Jak nie stoją na środku, to wjeżdżają w siebie. O, stacja jest.
<laughs>
Stało.
Stacja jest.
Czekaj, bo tu się wywalił.
Macie.
Jak tam, Maksio, jak tam...
Polecam hamulce, fajna rzecz.
No!
O! <laughs> Ten tu leży, ale wstaniesz! O, jak ładnie wróciłeś na koła. I dalej.
A, na razie.
Dobra.
Czemu Fortix stoi?
No bo myślę, że ja mam jechać pierwszy. Znaczy, że ja mam jechać pierwszy.
Kurde!
Kurde.
Co wy
Kurde.
Co tam się dzieje?
robicie?
<laughs> Czekaj, Maksiu.
Szwagier?
Mój Boże, już zatrzymaj się.
Uderzyłem.
Co ja mam z tą ka-
Uderzyłem i nie dostałem uszkodzeń.
Sylwester?
Co mam zrobić z tą kabiną?
Kurde, podsterowne to jest.
Sylwester, czego jedziesz pod prąd?
Co mam z tą kabiną zrobić? O, dzięki, snajper. Napra-
Się jeszcze chcą siostrę poznać.
O kurde.
Kurde!
Hamulce, fajna rzecz, naprawdę.
Ehm, panie Fortix.
Proszę.
Fajne kadry są i ogólnie spoko. Także przejdźmy teraz tutaj do kolejnego zestawu.
No. Tak, mamy gra et Euro Truck Simulator dwa, wiadomo, auto zdjęcia Szymon dwa tysiące dwieście dziewięć. Marka pojazdu M A N T G X E pięć i miejsce wykonania zdjęcia na pauzie na autostradzie E cztery Szwecja. Więc tak, zaczynając od... Yy,
Na parkingu widzę.
wiesz co, tak, mamy na parkingu zdjęcie, na jakiejś tam drożnej pauzie. Yy, wiem, co tu powiedzieć, bo to tak wygląda, jakbyś to po prostu jeździł, grał w E T S-a i sobie, nie wiem, w jakimś momencie screena zrobił i tak to, wiesz, byś wysłał.
Mhm.
Eee, no grafika no ładna jest, ale no tak po prostu wygląda maksymalna grafika.
No.
Eee, nie ma co tu się rozwodzić o kadrach, bo mamy jeden, drugi. I no takie bardzo standardowe są. Ładne, ale standardowe, no. Nie ma tutaj nic za bardzo odstającego czy kreatywnego.
Mhm. We wnętrzu moim zdaniem trochę tak za dużo tego tam przy tej szybie jest.
No wiesz co, to już tam gusta guściki, jak to tam woli we wnętrzu.
No.
Widzę, że kolega tutaj na maku był.
Eee,
<laughs> Kubę, kawa chyba, czy coś tam jest.
no, no tak.
<laughs> No.
Jest, jest. No, ta kawka. Jakieś paczuszki. No dobra, ale sama ciężarówka, no spoko.
O, tutaj widzę, że, że na siedzeniu pasażera jest FedEx.
Takie nie ma...
Film sponsoruje fir, fir, kurde.
Jest FedEx.
Film sponsoruje firma FedEx.
No, fajnie by było, co?
<laughs> No. No. Hmm, takie po prostu.
No cóż. Zapraszamy do współpracy, jakby co. Możecie nasz... Mo-, możecie sp-, no, możecie, y, sponsorować ten film.
<laughs> No, ale wracając do tych zdjęć, to po prostu takie chyba standardowe, klasyczne, że tak powiem.
No, s-, no standardowo. Nic jakby specjalnego.
Mm.
Ciężarówka spoko, nie ma nic wielkiego na niej, więc no.
I też zawsze, y, no, chodzi mi o to, że mógł tutaj więcej zdjęć też jakiś tam dać.
Tak, no nie ma też dużo zdjęć.
Albo podczas jazdy na przykład gdzieś tam mógłby też jakoś wstawić. Tam na autostradzie albo gdzieś, wiesz. Na jakim, na przykład na moście jakimś albo coś.
No, no ale nie ma, niestety.
Z fajnym widokiem.
No.
Hmm, ja bym tutaj dał
Ciężko to oceniać. Ja będę dał no, szósteczkę, no bo tu nie ma nic specjalnego.
około sześć i pół, myślę. Także przejdźmy teraz tutaj.
No dobra.
O kurde, ale to pierwsze zdjęcie tu mi się rzuciło w oczy od pana, ale ja jestem.
Tak.
Z Assetto Corsy, Audi R S cztery, Avant B sześć. Miejsce wykonania zdjęć różnie. Kurde, no tutaj to pierwsze zdjęcie od razu w oczy się rzuca. Fajnie wyszło.
No rzuca się, rzuca. I to chyba jestem przekonany już, że to jest jakiś mod graficzny. No bardzo dobrze. Ym, więc tak. Zdjęcia. Ładny samochód, podoba mi się. Ładny kolor też mi się podoba. I ten biały, i ten zielony.
Mhm.
Ym, bardzo ładne kadry. W nie, znaczy, miejscami tutaj...
Zobacz to drugie zdjęcie tego białego. Fajnie, fajnie takie wyszczególniony ten, wyostrzony ten samochód jest.
W sensie, no tak, to po prostu zosta-, jest tutaj, mamy rozmycie, ale ten kadr tak troszkę wygląda... No wiesz, to jakbyś po prostu wziął, odpalił tryb fotograficzny i tam najechał na samochód i nic za bardzo nie robił więcej, tylko samo by się tam ładnie wyostrzyło i w ogóle, ale nie no, ja...
Mhm.
Wygląda przynajmniej ładnie.
Mhm. To pod Tesco też fajne jest.
E,
<laughs>
tak, to jest ciekawe z pod Tesco.
Też spoko.
Ten też taki śmieszny wygląda, ale już tam nie ma co się przyczepiać, no.
No.
E, w tym salonie, co to jest? Bardzo ładnie mi się podoba, ładne odbicia na tym samochodzie.
Mhm.
W ogóle ten zielony samochód bardzo, bardzo dobrze ci wyszedł, jeśli chodzi o zdjęcia.
Fajny kolor taki.
Tak. I ładne kadry z tym samochodem są.
Felgi też spoko.
Ładna sceneria, coś się, dużo się dzieje w ogóle.
Naprawdę scenerię dobrą wybrałeś.
I wnętrze też na fajne.
I w tym salonie, i z tymi grafikami. Tam tak, jest też wnętrze ładne. Biała tapicerka, no może na minus, ale dobra.
Ja ci powiem, że szczerze, białe ja nie lubię tapicerki.
Ja też nie lubię.
No, ale, ale tutaj fajnie, panie Ali, że tutaj dałeś naprawdę dużo zdjęć i to na, na plus.
Weź, budzi się to jakoś to nie wygląda dobrze. Tak, jest dużo zdjęć, to na plus.
Mhm.
Ale no, no z tym białym zdjęciem samochodem troszkę gorzej wyglądają zdjęcia. Nie powiem, że nie.
Mhm.
Szczególnie te tam na dole. Ale...
Ja chyba bym tu dał...
No nadrabiasz tym, tą resztą tych zdjęć.
Ja wiem, ja tutaj chyba dam mu dziewiątkę.
Piątkę? No ja daję siedem i pół.
O, jaka różnica tym razem.
Jest różnica, jest.
No, także teraz tutaj mamy od Roberta. To możesz czytać.
Tak, gra Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście, autor zdjęcia Fortix.
Fortix!
E, tak. Marka pojazdu, Claas Axion osiemset pięćdziesiąt i miejsce wykonania zdjęcia Zdziechów. Więc tak, zdjęcia. Mm. Ja mamy po farmingowemu. Tutaj grafika tak jak w farmingu, no co mam tu powiedzieć.
No normalna chyba, nie? Taka standardowa.
No, no nie wygląda to pięknie, ale no nic nie zrobisz z tym.
Ale to trzecie zdjęcie już no, lepsze chyba. To takie...
No trzecia jest spoko, trzecia chyba...
No. I to ostatnie. Też nawet takie.
Się troszkę za blisko ziemi, wiesz co, mógłby być troszkę wyżej, bo ta ziemia się za bardzo tak rzuca tutaj.
No. Mhm.
Ale nie, no tak to całkiem nieźle. Czy kadry są takie standardowe mocno, też za dużo, to za piękna sceneria nie jest. Mamy tam widać jakieś w ogóle maszyny z tego wnętrza. No, nie prezentuje się to pięknie, ale jest całkiem przyzwoicie.
No.
Ciągnik, no to tu w ciągniku nic za bardzo nie ma. Standardowy kolorek, standardowo wszystko.
Mhm.
No nie wiem szczerze, jak to ocenić. Takie mocno średnie, więc...
Mm, nie wiem, tak... Fortix to chyba tak po prostu te zdjęcia zrobił, wiesz.
No, tak po prostu. <laughs> Ja tak po prostu daję pięć i pół, no.
Hmm. Ja koło szósteczki tutaj dam panu Fortixowi. No, także teraz przejdźmy do kolejnego.
Okej.
Kurde, wiesz ile już trwa?
Nie wiem ile już trwa.
czterdzieści minut. <laughs> Prawie.
Wow, wow, serio?
Pra-, to godzinę prawie wejdzie.
Dupia, to ty musisz chyba to na dwa odcinki podzielić.
Czy, czy wstawić taki godzinny? <laughs>
No nie no, kto by to oglądał godziny, no powiedzmy szczerze sobie. Wiesz jak jest.
No to myślę, że na dwa można <laughs> to podzielić.
No, chyba ja. Ale dobra, zrób, zrób jak chcesz tam, nie?
No dobra.
Przechodząc dalej.
Teraz mamy tutaj od Manhercika z V M G Drive pojazd, p-, nie wiem, nie umiem tego co przeczytać. Max jest lepszy z angielskiego.
Pojazd to mamy Pro, Procyon Centauri Pre, Perse, kurde, czekaj, Perseverance. Procyon, nie wiem co to Procyon. Procyon Centauri Perseverance cztery na cztery, przerobiony przeze mnie. Miejsce zamarznięte tak, we Włoszech.
Zamarznięta zatoka. No, i co tutaj?
Eee,
Fajne to. Dobra. Ale to trzecie zdjęcie fajne.
nieładnie, nieładnie, ale dobra. Eee, tak, trzecie zdjęcie ładne. Całkiem ładne. Ratujesz się grafiką mocno, bo w sensie te gra... Kadry nie są jakieś wspaniałe, są bardzo fajne, ale...
Odbicie słońca. Tam w szybie.
Tak, słoneczko ładnie się odbija.
No.
Co tu powiedzieć jeszcze?
No, to czwarte też fajne od, z tyłu.
No czwarte bo się akurat najbardziej podoba raczej.
O, tutaj kolejne też otwarte drzwi, maska, bagażnik,
Tak, no plus jest kreatywnie przynajmniej.
silnik.
Ten silnik no śmiesznie wyszło, tak krzywo troszkę, ale już tam szczegóły.
Mhm. Jakiś środeczek tutaj.
E, no, środeczek jest, jest pokazane to najważniejsze.
Mhm.
E,
No, spoko.
no.
To przedostatnie też fajne takie od tyłu zdjęcie zrobione. Na tym, na tych skałach czy na czymś. Ale ostatnie już fajnie wygląda tak od boku trochę.
No jest całkiem nieźle.
Spoko. Jesteś!
Jestem, jestem, miałem problem. Dobra.
<laughs> Mówiłem, że to ostatnie fajnie też wygląda.
E, no. Tak, słyszałem, słyszałem, byłem <laughs> ciągle.
<laughs>
Ale tak, no.
Co?
Mm, nie wiem szczerze, co mam tu powiedzieć. W sensie, niby się to podoba, niby się nie, nie podoba. Ja tu dam siódemeczkę.
Ja tutaj dam... Hmm. Mi ogólnie się podoba większość tych tutaj zdjęć. Mm, I chyba ósemkę tutaj dam panu Manharcikowi. No i co?
Super.
Zaraz <laughs> dwadzieścia zdjęć. <laughs> No.
Tak jakoś wyszło, przypadkiem.
<laughs> Dobra. To przejdźmy teraz tutaj do Biechubiego. Możesz przeczytać.
Tak. No to tak, mamy gram Assetto Corsa, autor zdjęcia B H P trzynaście, marka pojazdu B M W E trzydzieści sześć, sedan. E, miejsce wykonania zdjęcia różnie.
E, niestety tutaj mało zdjęć.
I co tu mam o tym powiedzieć? Tak, mało zdjęć, tego zacznijmy. Kadry takie same, na każdym zdjęciu to jest dosłownie tak samo.
Tak od góry właśnie.
Więc tak, dosłownie no niczym się nie różni praktycznie te zdjęcia.
E, w ogóle kadr nie jest też ładny, ani nie podoba mi się.
Mm. No.
Gdyby było, gdyby było z innego jakiegoś kadru ładnie tutaj zrobione to zdjęcie, to naprawdę mogłoby to dobrze wyjść.
Mhm.
Ale no, no nie postarał się chłopak, no. Samochód też jakoś mi się nie podoba, ale to już kwestia gustu, ale nie mogę tego wysoko ocenić.
<laughs> Ja tutaj nie wiem, co mam powiedzieć, bo tak jak już mówiłeś, wszystko tak samo prawie tu wygląda na tym, na tych zdjęciach.
No właśnie.
Nie wiem. Nie wiem po prostu, co tu <laughs> powiedzieć więcej. Nie wiem jak, nawet jak to ocenić. A ty?
No, pff. Ja ci dam trójeczkę, no.
To wracając do tego, co, tu, co tutaj, jak, jak ty to oceniłeś?
No.
Trójkę?
Trójeczkę daję, tak.
Ja chyba też taką naciąganą trójkę <laughs> tutaj dam. E, no co, przejdźmy tutaj do kolejnego zestawu, chyba przedostatni to jest.
No.
Mm, Assetto Corsa od Aleja Lambor-, Ra-, Lamborghini. Chyba to się czyta, czy jak?
Tak, tak. Lamborghini, dokładnie.
Tutaj ja nie wiem, jakiś hu-, hurakan, hu-, nie wiem jak to się tam czyta, ale dobra. Miejsce wykonania zdjęć gdzieś w Wielkiej Brytanii. No i co tutaj, Maksiu, powiesz?
E, A co ja powiem? Ja powiem, że... E, czekaj, to jest Assetto Corsa, tak, czyli dobra. Mm. Nie jest to jakoś turbo dobre w porównaniu do twoich poprzednich zestawów.
Na mieście...
E, kadry wyglądają niektóre ładnie, ale jakoś to tak w ogóle nie współgra z niczym. Może to to sceneria, może to to światło, nie wiem, ale po prostu to nie wygląda tak dobrze.
Mhm.
E, hmm.
No.
Ciężko tu coś mówić. Szczerze, ciężko tu coś powiedzieć.
Hmm. No, z-, jeszcze ze środeczka tam ostatnie jakieś...
No ja, środek pokazany jest.
Na tym, co jest w nocy, to t- słabo widać. W tym, w tym od tyłu, co jest tak ciemno trochę <laughs> na tym zdjęciu trzecim.
E, No tak, to no mało widać.
Ale tutaj na tym, na tym kolejnym już mamy ogień z, z, z rur wydechowych. <laughs>
Tak, to chyba wygląda najciekawiej spośród tych wszystkich zdjęć.
Mhm.
No nie, nie wyglądają jakoś dobrze. Chyba to ta sceneria robi jakieś... Jakieś tak dziwnie, że, że no nie prezentuje się to za ładnie.
No, pff, nie wiem, ja bym tutaj dał Nie wiem, siódemkę, coś takiego. A ty?
No ja dam piąteczkę.
Dobra.
Surowo piąteczka.
To przejdziemy sobie teraz do ostatniego zestawu.
Tak, mamy ostatni.
No i tutaj możesz czytać.
Autor Manharcik, gra B M G Drive, pojazd niska, Nissan Skyline G T R, mamy R trzydzieści cztery V-Spec, miejsce Kamurusz, Kamurosho, tak chyba się czyta?
Tokio.
Kamurosho? Tokio, tak. E, jest tak, zdjęcia, naprawdę kadry są świetne, sceneria świetna, bardzo dużo się dzieje, to mi się podoba.
Mhm.
Bardzo ładnie to zesp-, spasowałeś ze sobą, naprawdę. Tutaj jest do, kawał dobrej roboty. Ładnie światło tutaj pasuje klimatycznie, jest wszystko. Naprawdę no świetnie wygląda, bardzo dobry poziom.
Też fajnie, że tyle zdjęć tutaj on dał.
Tak, dużo zdjęć, dużo wszystkiego.
No.
Naprawdę.
To ostatnie zdjęcie też spoko jest.
Zdjęcia z potencjałem i to dużym.
Od przodu.
Tak, no tak, naprawdę bardzo dobra robota, bardzo dobra. Szkoda, że ze środka. A jest ze środka, dobra.
O, no jest. Ukryte było tak.
No.
<laughs> Nie, ale fajnie ogólnie, bardzo ładnie wykonane.
Tak. Tak. No, mi się bardzo podoba, naprawdę.
I właśnie widać na tych zdjęciach, że to jest Tokio, taki klimat inny jest tam.
Tak, no właśnie jest klim-, wszystko jest klimatycznie dopasowane i samochód klimatyczny, i ta sceneria, i, i pora klimatyczna, naprawdę.
No. Mhm.
Dobra robota. Mm.
Dokładnie. No. I co? Co tutaj do oceny?
Szczerze mam teraz dylemat, jakby to ocenić. Mam dylemat.
<laughs> E, ja bym chyba dał, nie wiem, dziewięć i pół chyba ja mu dam.
Mhm. E, no, też chyba coś w tych okolicach.
Bo on naprawdę
Jednak, no jest super, bardzo dobry zestaw, ale czy na dziesiąteczkę?
i też się przyłożył do tego na pewno.
No bardzo się przyłożył.
No.
Bardzo. Nie wiem, kurde.
Kur... No to co?
No podoba mi się, no ja nie oddam dziesiąteczkę. Ode mnie dziesiąteczka dla pana Manharcik.
O! Maksiu.
Naprawdę dobra robota.
Mhm.
Bardzo dobrze ci to wyszło.
No.
Dziękuję.
Także wszystkie zestawy ocenione. Chyba to będzie na dwa odcinki podzielone, tak jak już wcześniej mówiliśmy. Mm. Kur, wiesz ile to ogólnie wyszło? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt minut.
Jest godzina? Nie wiem. No.
pięćdziesiąt cztery.
No widzisz.
<laughs> No.
To trzeba na dwa.
No. Dobra, to myślę, że możemy się pożegnać wtedy.
Tak? No już wszystko ocenione.
No.
Także był dzisiaj ze mną Ekstra Maksio po raz pierwszy tak oficjalnie na odcinku.
Tak, ja byłem.
No i zapraszam częściej pana tutaj moderatora, kierownika, zarządcę do, czę- do częstszego nagrywania.
No, oczywiście. Jak tylko czas mi pozwoli, to jestem chętny.
No. No, także dziękuję za wspólne nagrywanie, no i do następnego wtedy. Na razie.
No, do następnego, cześć.